Koty, czyli fakty i mity o tym wybryku ewolucji. Pies to arcydzieło matki natury. Lojalny, kochający, może godności czasem trochę brakuje, ale wyciek gazu wyczuje, pod gruzami cię znajdzie i nawet przez ulicę przeprowadzi. A kot? Kot to ci jeszcze wyśmieje, że te gruzy to cię krzywo przygniotły. Koty to są w ogóle dla ludzi z syndromem sztokholmskim. To jest taki wybryk ewolucji jak ciepłe piwo albo ząb mądrości. Zero korzyści, tylko ból i irytacja. Niektórzy ludzie myślą, że to takie mądre, niezależne i o zgrozo czyste stworzenia. Serio? Toż to obsraj dupska, co zakopią to, co mają do zakopania w kuwecie, a potem tymi samymi łapami spacerują po blacie, na którym ty robisz sobie kanapki. No faktycznie, perła higieny, wręcz domestos na czterech łapach. Z tą mądrością to też bym za bardzo nie przesadzał. Przecież to trzeba mieć I Q pantofelka, żeby gonić jakąś kropkę na ścianie i jeszcze za każdym razem się dziwić, że się jej nie złapało. Jak to jest inteligencja, to ja mam doktorat z logiki stosowanej, a całki podwójne rozwiązuję do śniadania. Jedno trzeba tym pchlarzom przyznać. Walczyć to one potrafią. Z takim kotem, ziomek, to ty się absolutnie nie pchaj na solo. Ten futrzany psychopata jest jak połączenie napromieniowanej fretki i wściekłego ninja. Zanim mrugniesz, masz trzy cięcia na nosie, głęboką ranę na dumie i uraz psychiczny do końca życia. A już w następnym odcinku trzy najbardziej żenujące zachowania ludzi i jak je sobie wytłumaczyć.